Mały Rycerz. Pierwsza szabla Rzeczypospolitej. Hektor Kamieniecki. Znamy go z kart powieści, które miały leczyć narodowe rany. Znamy go jako symbol honoru i poświęcenia, który pokrzepiał serca Polaków w najciemniejszych czasach niewoli. A teraz zapomnijcie o tym wszystkim, bo to tylko piękna legenda. Prawda jest znacznie mroczniejsza i o wiele bardziej fascynująca. Prawdziwy Jerzy Wołodyjowski nie był szlachcicem z obrazka, który stawał do honorowych pojedynków o serce panny. Był produktem najbrutalniejszej granicy siedemnastowiecznej Europy. Był specjalistą od brudnej roboty. Zagończykiem. Człowiekiem, którego fachem była wojna, a jedynym kodeksem przetrwanie. Przetrwanie. W tym filmie zdemaskujemy mit. Pokażemy wam człowieka z krwi i kości, którego życie było nieustanną walką w piekle dzikich pól. Odkryjemy trzy mroczne zasady, które rządziły jego światem, a o których Sienkiewicz wolał nie pisać. A na końcu dowiecie się, dlaczego jego prawdziwa ostatnia ofiara w Kamieńcu Podolskim była czynem znacznie większym i bardziej tragicznym niż cokolwiek, co mogliście sobie wyobrazić. Żeby zrozumieć, kim naprawdę był Jerzy Wołodyjowski, musimy najpierw zrozumieć świat, który go stworzył. A nie był to świat Rzeczypospolitej, jaki znamy z obrazów. Nie był to Kraków ani Warszawa, to były Kresy Wschodnie, Dzikie Pola. Wyobraźcie sobie bezkresny ocean traw, gdzie horyzont jest jedyną granicą, gdzie za każdym wzgórzem, w każdej dolinie może czaić się śmierć. To nie była granica, to była wiecznie otwarta rana. Przez tę ranę nieustannie wlewał się wróg, Chanat Krymski, wasal potężnego Imperium Osmańskiego. Ale to nie była regularna armia, która przychodziła stoczyć bitwę. O nie, to było coś znacznie gorszego, to były czambuły, błyskawiczne, ciche i zabójcze oddziały tatarskiej jazdy. Ich celem nie było zdobywanie ziemi, ich celem byliście wy, wasze żony, wasze dzieci. Ich celem był jasyr, żywy towar. Pędzili przez wsie i miasteczka jak pożar, zostawiając za sobą tylko zgliszcza i ciszę. Mężczyzn, którzy stawiali opór, zabijano na miejscu. Kobiety i dzieci wiązano i pędzono setki kilometrów na targi niewolników w Kafie. To była największa fabryka ludzkiego nieszczęścia w nowożytnej Europie, a Kresy Rzeczypospolitej były jej głównym dostawcą surowca. W takim świecie nie było miejsca na kodeks rycerski. I tu dochodzimy do pierwszej mrocznej zasady życia na Kresach, zasady, której Wołodyjowski nauczył się jako pierwszej. Honor jest luksusem, na który cię nie stać. Przetrwanie jest wszystkim. Walka tutaj nie przypominała wielkich bitew z zachodniej Europy. Polacy nazywali ją są szarpaniną. To była nieustanna gra w kotka i myszkę. Zasadzki, podchody, błyskawiczne ataki i jeszcze szybsze odwroty. To była wojna wywiadów, gdzie jedna zła informacja mogła kosztować życie całej chorągwi.
To była wojna nerwów, gdzie trzeba było myśleć jak wróg, przewidywać jego ruchy, czuć go przez step. Nie było tu miejsca na litość. Pojmanego Tatara nie traktowano jak jeńca wojennego. Był źródłem informacji. Przesłuchania były brutalne, bo od tego, co powiedział, zależało, czy następna wieś zostanie spalona, czy ocalona. To była brutalna kalkulacja życia i śmierci. Kto pierwszy okazywał słabość, przegrywał. I właśnie w tym piekle na ziemi, w tej szkole przetrwania, wychował się i ukształtował Jerzy Wołodyjowski. Nie był on bogatym magnatem. Pochodził z drobnej szlachty, dla której jedyną drogą kariery i zarobku była służba wojskowa. Od najmłodszych lat rzucony w ten kocioł nie uczył się pięknych manier na dworach, ale sztuki zabijania na stepie. Jego mistrzami nie byli francuscy fechmistrze, ale starzy, wąsaci weterani, którzy potrafili wytropić czambuł po zdeptanej trawie i poznać jego liczebność po wielkości obozowiska. Jego światem nie były bale i sejmiki, ale nocne warty, zapach końskiego potu i widok płonącego horyzontu. Zrozumiał, że aby pokonać bestię, samemu trzeba stać się drapieżnikiem. Bardziej sprytnym, szybszym i bezwzględnym. To nie była już tylko obrona, to była sztuka polowania. A Jerzy Wołodyjowski bardzo szybko stawał się w niej mistrzem. Wołodyjowski stał się więc drapieżnikiem. Ale co to tak naprawdę oznaczało w praktyce? To nie znaczy, że po prostu czekał na wroga z szablą w dłoni na murach jakiejś twierdzy. O nie! To prowadzi nas prosto do drugiej mrocznej zasady, którą każdy żołnierz Kresów miał wypisaną w sercu. Najlepszą obroną jest bezlitosny atak. Nie możesz czekać, aż pożar dotrze do twojego domu. Musisz pójść i spalić dom podpalacza, zanim ten zdąży wyjść na ganek. Właśnie tym zajmował się Jerzy Wołodyjowski. Był zagończykiem. To słowo dziś brzmi archaicznie, ale w siedemnastym wieku budziło postrach po obu stronach granicy. Zagończyk nie był żołnierzem regularnej armii. Był specjalistą od wojny podjazdowej, od tak zwanych chadzań na jednego. W praktyce oznaczało to, że dowodził niewielkim elitarnym oddziałem, który przekraczał granice i uderzał w samo serce terytorium wroga. To nie były honorowe wyprawy. Ich celem był chaos, strach i odwet. Oddział Wołodyjowskiego wpadał nocą na tatarskie koszowiska, palił je do gołej ziemi, zabierał konie i bydło. Odbijał porwany jasyr, a jeśli się dało, brał własnych jeńców. Każdy taki rajd był komunikatem wysłanym wrogowi. Nie jesteście bezpieczni, nawet we własnym domu. Każdy wasz atak spotka się z dziesięciokrotnie silniejszą odpowiedzią. To była brudna robota, często okrutna, ale w logice tej wojny absolutnie konieczna. Każdy spalony tatarski auł oznaczał o jeden czambuł mniej, który mógł najechać Rzeczpospolitą. Każdy zagarnięty koń osłabiał mobilność wroga. To była wojna totalna na mikroskalę, a Wołodyjowski był jej wirtuozem. A co z jego legendarną umiejętnością władania szablą?
Czy był to pierwszą szablą Rzeczypospolitej? Z pewnością był w tym fachu zabójczo skuteczny. Ale jego prawdziwa siła nie leżała w finezyjnych pchnięciach i zasłonach rodem z filmowych pojedynków. Sienkiewicz, pisząc o nim, stworzył obraz szermierza artysty. Rzeczywistość była inna. Walka na Kresach to nie był sport, to była jatka. Starcie dwóch oddziałów w stepie to nie był szereg pojedynków jeden na jednego. To był kłębiący się chaotyczny wir ludzi i koni, gdzie cios mógł nadejść z każdej strony. W błocie, kurzu, deszczu. Tu nie liczyła się elegancja, liczyła się skuteczność. Szybkie, brutalne cięcie, które eliminuje przeciwnika w ułamku sekundy, było warte więcej niż najpiękniejsza parada. Wołodyjowski był mistrzem właśnie takiej walki. Walki o przetrwanie. Potrafił zachować zimną krew w środku piekła, podejmować błyskawiczne decyzje i prowadzić swoich ludzi tak, by z tego piekła wyszli żywi. Jego prawdziwą bronią nie była więc sama szabla, ale umysł. Był doskonałym dowódcą małego oddziału, wywiadowcą i taktykiem. Potrafił czytać step jak otwartą księgę. Wiedział, gdzie wróg założy obóz, gdzie będzie poił konie, gdzie najłatwiej urządzić zasadzkę. To on dostarczał bezcennych informacji wielkim hetmanom, takim jak Sobieski. Bez oczu i uszu, w postaci takich zagończyków jak Wołodyjowski, cała armia koronna byłaby ślepa i głucha. Jego sława nie rodziła się więc na salonach, ale w dymie obozowych ognisk. Szeptano o nim z podziwem i strachem. To był człowiek, którego wysyłano tam, gdzie nikt inny nie chciał iść. Człowiek od zadań niemożliwych. Nie dążył do chwały w wielkich bitwach. Jego chwałą było każde ocalone polskie sioło, każdy odbity jeniec, każda noc, podczas której wróg bał się zmrużyć oko. To nie był bohater z pomnika, to był profesjonalista, a jego największy sprawdzian miał dopiero nadejść. Rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty drugi. Na Rzeczpospolitą rusza największa potęga militarna ówczesnego świata – Imperium Osmańskie. Na czele gigantycznej dwustutysięcznej armii staje sam sułtan Mehmed czwarty. To nie jest kolejny najazd tatarski. To jest dżihad. Wojna totalna, której celem jest starcie Polski z mapy Europy. A na drodze tej czarnej rzeki wojska zalewającej step stoi jeden, ostatni bastion. Klucz do całej Rzeczypospolitej. Twierdza w Kamieńcu Podolskim. Kamieniec nie był zwykłą fortecą. Był legendą. Orle gniazdo wykute w skale, otoczone głębokim jarem rzeki Smotrycz. Przez wieki uważany za twierdzę nie do zdobycia. Nazywano go pani bramą do Polski. Kto kontrolował Kamieniec, kontrolował całe Podole i miał otwartą drogę na Lwów i Kraków. Turcy wiedzieli o tym doskonale i dlatego rzucili pod jego mury całą swoją potęgę. Dwieście tysięcy zaprawionych w bojach żołnierzy, setki potężnych dział oblężniczych. A w środku? Zaledwie około tysiąca pięciuset obrońców. Wśród nich był pułkownik Jerzy Wołodyjowski.
Teraz już nie młody zagończyk, ale siwy, doświadczony weteran, który całe życie spędził na tym właśnie posterunku. Spojrzał na morze namiotów wroga, posłuchał huku ich bębnów i doskonale wiedział, co to oznacza. Wiedział, że z Warszawy nie nadejdzie żadna odsiecz. Rzeczpospolita była pogrążona w wewnętrznych kłótniach, magnaci dbali o własne interesy. Byli sami. To była misja samobójcza. I tu dochodzimy do trzeciej i ostatniej mrocznej zasady żołnierza Kresów. Zasady, która definiuje wszystko. Gdy wróg stoi u bram, a zdrada jest w domu, jedyne co ci pozostaje, to twój posterunek. Nie opuszczasz go nigdy, nawet za cenę życia. Twoim honorem nie jest wygrana, bo ta jest niemożliwa. Twoim honorem jest trwanie. Rozpoczęło się piekło. Tureckie działa, największe na świecie, pluły ogniem dzień i noc. Ich kamienne kule wielkości beczek uderzały w mury jak młoty bogów. Stare, średniowieczne fortyfikacje, które przez wieki opierały się każdemu atakowi, zaczęły pękać jak skorupki jaj. Obrońcy walczyli z odwagą lwów, ale co mogli zrobić przeciwko takiej potędze? Każdego dnia ginęli kolejni. Zapasy prochu i żywności kurczyły się w zastraszającym tempie. Po dwunastu dniach nieustannego bombardowania stało się jasne, że twierdza nie wytrzyma dłużej. Wśród dowództwa i mieszczan zapanowała panika. Biskup, rada miasta, część oficerów, wszyscy uznali, że dalsza obrona nie ma sensu. Postanowili się poddać. Dla Wołodyjowskiego, człowieka, który całe życie poświęcił na walkę z tym wrogiem, to było jak cios w samo serce. Oddać bez walki klucze do Rzeczypospolitej to było nie do pomyślenia. dwudziestego szóstego sierpnia podpisano akt kapitulacji. Turcy mieli wejść do twierdzy następnego dnia. Wołodyjowski wraz z majorem artylerii Ketlingiem zszedł do podziemi, do prochowni. Pilnowali jej być może przygotowując do zniszczenia, by nie wpadła w ręce wroga. I wtedy, gdy Turcy byli już u bram, gotowi przejąć kontrolę nad zamkiem, potężna, ogłuszająca eksplozja wstrząsnęła posadami twierdzy. Wybuch był tak silny, że zniszczył część zamku i zabił setki ludzi, w tym samego Jerzego Wołodyjowskiego. Co się stało? Do dziś historycy spierają się o przyczyny. Czy był to nieszczęśliwy wypadek? Czy Turcy celowo spowodowali wybuch, by mieć pretekst do złamania warunków kapitulacji? A może, może był to ostatni desperacki akt żołnierskiego honoru? Świadoma decyzja człowieka, który wolał wysadzić się w powietrze razem z częścią twierdzy, niż patrzeć, jak wróg wchodzi do niej z podniesioną głową. Nigdy nie poznamy stuprocentowej prawdy. Ale znając życie i zasady Jerzego Wołodyjowskiego, ta ostatnia wersja pasuje do niego idealnie. To był ostatni akt jego służby. Ostatni sposób na wypełnienie obowiązku. Legenda mówi, że jego ostatnie słowa wypowiedziane tuż przed śmiercią brzmiały: nic to. To nie była rezygnacja. To było stwierdzenie faktu.
Koniec warty, zadanie wykonane, posterunek obroniony do samego gorzkiego końca. Śmierć Jerzego Wołodyjowskiego stała się fundamentem jego legendy. Henryk Sienkiewicz, wielki mistrz pióra, wziął tę tragiczną historię i przemienił ją w symbol nieśmiertelnego polskiego ducha. Dał narodowi, pogrążonemu w niewoli, bohatera idealnego, rycerza bez skazy, którego honor był czystszy niż diament, a poświęcenie słodsze niż miód. I chwała mu za to, bo Polacy potrzebowali wtedy takiej opowieści. Ale prawda, jak to często bywa, jest o wiele potężniejsza. Prawdziwy Wołodyjowski nie był postacią z bajki. Był człowiekiem z bliznami, twardym, zahartowanym weteranem, którego ukształtowało piekło dzikich pól. Był specjalistą od brudnej roboty, który wiedział, że litość na wojnie to najszybsza droga do grobu. I właśnie dlatego jego ostatni czyn jest tak wstrząsający. Jego poświęcenie jest przez to jeszcze większe, bo nie wynikało z romantycznego porywu, ale z zimnej żołnierskiej kalkulacji. Z poczucia obowiązku, które było silniejsze niż instynkt przetrwania. I ta historia, historia prawdziwego Wołodyjowskiego, jest dziś dla nas ważniejsza niż kiedykolwiek. Spójrzmy na mapę. Nasza wschodnia granica znów jest najgorętszym punktem w Europie. Za nią znów czai się agresywne imperium, które posługuje się kłamstwem i brutalną siłą, by niszczyć swoich sąsiadów. Wróg znów próbuje pisać historię na nowo, tworząc mity o naszej słabości i rzekomym braku prawa do istnienia. Historia Wołodyjowskiego to lekcja. To brutalna, ale potrzebna przestroga, że wolności i niepodległości nie bronią piękne słowa i puste gesty. Bronią jej profesjonaliści. Ludzie tacy jak on, cisi, zdeterminowani, gotowi stać na swoim posterunku bez względu na cenę. Prawdziwa siła narodu nie leży w pomnikach, ale w charakterze ludzi, którzy są gotowi bronić swojego domu. Prawdziwa duma narodowa nie rodzi się z lukrowanych mitów. Rodzi się ze zrozumienia naszej trudnej, często brutalnej, ale przez to niezłamanej historii i z szacunku dla prawdziwych tytanów, którzy ją tworzyli. Jeśli ta opowieść dała wam do myślenia, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Niezłamana Historia, żeby nie przegapić kolejnych filmów, w których zrywamy zasłonę legend i docieramy do prawdy. A teraz pytanie do was. Jak sądzicie, czy Sienkiewicz miał prawo upiększać historię ku pokrzepieniu serc? Czy jednak wolicie poznawać ją w jej surowej, prawdziwej formie? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Do zobaczenia.